Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 na moim kanale Polska Wieś. Odcinek 10 i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się prasowaniem belek, także jak widzicie jest nowa prasa, jest prasa na testy New Hollanda. Tamtą klasę, jak wiecie, sprzedałem. I tu się od razu wałek kręci. Jedziemy dzisiaj poprasować. Zobaczymy na ile pól będziemy dzisiaj prasować. Pierwsze co, oczywiście zaczynamy od pola najbliższego, czyli tego. Dobra. Więc możemy tutaj zacząć prasowanko tego pola. Mamy chyba już tak z 5 pokosów mamy do sprasowania. Potem chyba pojedziemy już na pola tam dalej. Tymi się nie będziemy tutaj zajmować. W sumie tu są tylko dwa pola do... Ile mamy ogólnie do sprasowania? Raz, dwa, pięć. 5 pól. Ciekaw jestem, ile tu będzie belek. Dobra, już mamy pierwszą. Wszystko skosiłem, ogólnie wyszły dwie przyczepy, więc jest niezbyt dużo. Nie wiem, czy w tym sezonie to będę sprzedawał. Ogólnie też myślałem, żeby jakiś nowy nabytek kupić, czy cokolwiek. Ale na razie się też nie zanosi na ten nowy nabytek, bo nie wiem, co by tutaj można było dokupić. No i też myślałem, ile tu może być z tej serii odcinków. I gdzieś planuję około 30, żebyśmy zrobili tu dwa pełne sezony. I tyle. Ogólnie w następnym odcinku albo będzie zbieranie bel. Czy nie wiem, czy będę tutaj to nagrywał, albo będzie już wapno, ale wydaje mi się, że wapnem od razu tutaj sypniemy wapnem. Od razu na pola i będzie spoko. Dobra. Ten mały omijak został. Potem go zapomniałem poprawić. Także no. Cyk. Zamykamy trzy belki już, tak? No. Sobie możemy w sumie koguciki odpalić. Dzisiaj też temaciku nie ma. Ogólnie nagrywam to zaraz przed publikacją, bo nagrywam to o 12, jak się publikuje Gothic, a wy macie to o 15, także też ten, ale w sumie w tym tygodniu przynajmniej odcinki z poniedziałku i z wtorku niestety, ale będą one Nie z tego internetu mojego, bo w sumie się skończył mi pakiet 500 giga, tak? Korzystałem pierwszy raz. Całe. I w sumie od środy dopiero mam nowy pakiet, więc te odcinki będą na internecie z telefonu wysyłane, więc nie będą się wysyłać. Gothic się wczoraj wysyłał w sumie 30 minut dłużej niż normalnie. No więc tam on dużo słabszy nie jest. Więc też na spokojnie. Są tylko 4 odcinki. Kiedyś tam tym internetem wysyłałem większość filmów, ale też nie miałem go na tyle. Mam go w sumie 22 giga. Więc to nie jest jakoś dużo. Bo też filmy były zawsze raz, raz dziennie. O. <clears throat> W grudniu pamiętam, jak były po 2 filmy dziennie, to trzeba było wtedy z innego internetu musiałem wysyłać. Ogólnie z tego, z Orange'a wysyłałem, z tego mojego internetu, co praktycznie zawsze miałem, teraz od grudnia mam, od lipca mam inny internet. No ale tak cały czas praktycznie byłem na Orange. Orange jeszcze jest, mógłbym zawsze się przełączyć na Orange'u siedzieć. Nie, raczej problemem by to nie było jakimś. Także no. Dobra. Sprasowane, jedziemy na kolejne pole. Sprasujemy sobie z 2 pola i wydaje mi się będzie optymalnie. Też w sumie dzisiaj 10. odcinek. 1/3 serii mija. No i też tak jak mówiłem, w końcu chciałbym, żeby mieć po 2 serie jednak z farminga. Tylko, więc ostatni raz chyba na kanale będzie, że tyle serii będę miał. Bo też strasznie dużo tego ogarniania jest na tych save'ach. Nie powiem, że mi się nie chce czy coś, ale raz po prostu się można pogubić. Jak jest Grob Farm, jest Polska Wieś, są Górale, 17, to 4 serie mamy. No. A związane z farmingiem jeszcze jest prezentacja oczywiście maszyn, więc jest trochę tych odcinków, nie powiem, że nie. Trochę tych serii, że trzeba tam przysiedzieć na tych save'ach. Jednak wolałbym mieć 2 serie porządne bardzo i jedna pewnie będzie zawsze taka, wiecie, się rozwijamy na niej, a druga będzie możliwe, czy teraz pewnie, no a druga będzie taka inna. Mam w sumie 2 serie teraz, które po tych seriach po polskiej wsi, po góralach i po... Co my tam jeszcze mamy?
17 się skończy jeszcze. Polska Wieś Górale, Grob Farm. Tu mamy 4 serie, one się też do końca roku powinny wszystkie pokończyć. Z góralami nie wiem jak, bo tam 50 odcinków chcemy, a mamy w tym momencie 6. Więc trochę ona będzie dłuższa. Grob Farm to chyba gdzieś koło 20, może dojdziemy odcinka. Już zobaczymy, jak to tam nam będzie też szło z tą serią. No i tu mamy kolejne pole do prasowania. Tu się słoma sypła. Aha, nie mogę zebrać tej słomy, to fajnie. Ale wypluć ją mogłem. <laughs> Dobra. Mamy podwójny poprzeczniak specjalnie zrobiony. I widzicie, droga już będzie dostępna. Będzie można jeździć. Nie wiem, czy coś na zimę będę siał. Wydaje mi się, że jakieś rzepaki, nie rzepaki. Dobra, myk. Drugi poprzeczniak. Myk. Dobra. <clears throat> I tu gdzieś chciałbym też miniaturkę zrobić. I chyba zrobimy tutaj na tym tle. O, i może belka wyjdzie, wyjdzie belka. O, godzina 12. Akurat powinien się odcinek opublikować. Ale czy się opublikował, to nikt tego do końca nigdy nie wie. Dobra. Takie coś zrobimy. I będzie chyba optymalnie. No też dzisiaj trochę odcinków chcę sobie nagrać. Jakieś goticzki na zapas, Wiedźminy. Wiedźminy to raczej codziennie będę się starał, żeby coś tam z Wiedźmina sobie nagrać, żeby jednak seria szła do przodu. <clears throat> Choć wy na razie i tak tej serii nie będziecie widzieć. Wydaje mi się, że od początku listopada ona wróci.
Żeby już tak było, wiecie, optymalnie. <clears throat> Także no. Też 31 października planuję, żeby wszedł na salony Outlast 2. Więc też tą serię niedługo będę ruszał, żebym już też może miał nagraną, jak u was będzie się zaczynać publikacja, żebym ja już miał nagraną. To wtedy też będą pewniejsze odcinki. No i dzisiaj trochę ponad 10 minut odcinek widzę będzie. Także no. Jeszcze zajedziemy sobie na tamto pole, gdzie skończyliśmy żniwa. W sumie ostatnio sobie uświadomiłem, że bardzo długo nie nagrywałem w sumie farminga w polskiej wsi. Nie wiem, czy wcześniej, czy chyba w tamtym tygodniu szybciej nagrałem, bo tak z tydzień na pewno nie siedziałem na tym sejwie przed tymi żniwami. Więc takie miałem mindfuck taki. Także no. Dobra, jedziemy. Kolejne pole, 10 minut już. No taki standard, chcę, żeby były te odcinki 10 minut. No z prezentacji się nieraz nie da wyciągnąć dłużej tego odcinka niż są, więc tylko prezentację w sumie maszyn to są odcinki krótsze. To w sumie dom. Tu był cały czas ten dom? Serio? Coś mi tu kurwa śmierdzi. Nie kojarzę tego domu. Także no. Zostały nam jeszcze 3 pola do sprasowania. Na tym polu zawsze kończę odcinek, więc w następnym zaczniemy tutaj odcinek. O, to jest pomysł. Jest to pole trochę niedoceniane. Tu trzeba, kurde, tu będzie na wszystkich polach chcę wapno, bo wszystkie wymagają tego wapna. Dobra. Cyk, cyk, cyk. No i jedźmy tutaj. Także myślę, że w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. <coughs> Trzymajcie się, na razie, cześć. Pa, pa.